Witam moi drodzy, dzień dobry. Zobaczymy co na 15 listopada. Zobaczymy dziś co na 15. Macie urodziny? Wszystkiego dobrego. Czemu składam wam życzenia? Bo potem piszecie, że urodziłam się tego czy tamtego. No i tak zawsze odpisuję, więc wszystkim wam, tym, którzy macie urodziny, składam szczere życzenia zdrowia, szczęścia i czego tam sobie chcecie w życiu, moi drodzy, bo każdy chce czegoś innego. Zobaczymy karty na 15. Co w pracy? Co w domu? Co przyjdzie nieoczekiwanie? Jaki rezultat tego dnia? Jaka wasza rola jutro? Zdrowie. Co wy macie w głowie? Zobaczmy. Miłość. Tu mi się karty pchają, to chyba je wyciągnę. Miłość. I wiadomość z góry. Co w pracy? Zobaczmy. O kurczę. No tak powiem wam średnio na jeża. Powiem wam, czujecie, że coś nie gra, coś jakby nie do końca leżało. Jeżeli to są jakieś sprawy interesów, to też są jakieś niewiadome. Martwicie się, że może nie tędy droga, jeżeli chodziłoby o jakieś interesy. Może robicie albo coś takiego. Czujecie, że możecie gdzieś się nadziać na jakąś przykrą sytuację, może ktoś was wykorzystać. Czujecie, że coś wy czujecie, moi drodzy. Jeżeli chodziłoby o sprawy biznesowe, to czujecie, że coś jest na rzeczy, coś wam nie leży i nie wiem, czy coś w środku was nie ostrzega. Natomiast jeżeli macie tutaj, jesteście na etacie, coś w tym stylu, no karty pokazują, że są jakieś tajemnice. Czego one dotyczą, te tajemnice tutaj? Może być tak, że zastanawiacie się, czy nie ruszyć w świat, <laughs> dosłownie. Ale może też chodzić o to, że jeżeli, nie wiem, firma podpisuje jakieś nowe umowy, rozwija się coś takiego, no to macie nadzieję też, że dzięki temu może zwiększy się tutaj, nie wiem, no nie zakres obowiązków, raczej finanse może będą lepsze, może zarobicie więcej. A może być nawet taka sytuacja, że myślicie sobie, co by tutaj zrobić, żeby podgonić trochę z godzinami, żeby zarobić więcej. Co przy domu? A co to za nerwy mi tutaj jakieś, słuchajcie, przy piątku? No, kurczę.
Nerwowość mi się pokazuje. Może być jakaś wojna z dzieckiem, równie dobrze. Tu przy domu to mi się w ogóle, powiem Wam, że dosyć często pokazują dzieci. I teraz co? Nerwowość się pokazuje. Jeżeli jesteście singlem, to karty pokazują nerwowość. Przy piątku może usiądziecie przy jakimś, nie wiem, telefonie, laptopie, czymś takim, będziecie obserwować kogoś. I tutaj może coś przy domu, tak naprawdę karty pokazują, że możecie coś zobaczyć gdzieś tam u kogoś na jakimś profilu albo pozyskać jakąś informację z kimś na łączach. Przy domu pokazują się nerwy, ale to jest spowodowane jakimś uczuciem, tak? I brakiem, jakby nieodwzajemnieniem tutaj uczucia, coś takiego, nerwowość. Z drugiej strony karty mogą mówić o tym, że macie problem z dzieckiem, bo ono znowu poszło w miłość. I tak naprawdę nie wiem, trochę karty pokazują, że może żebrać o tą miłość u tej drugiej osoby, was to może drażnić, tak? I tutaj jakieś nieporozumienie, jak najbardziej. Może być taka też sytuacja, że to dziecko nie do końca wam mówi prawdę, że ono powinno przyjąć inicjatywę. Być może, bo dziecko też siedzi w jakimś braku, karty pokazują, tak? I tu dobrze by było, żeby przejęło inicjatywę. Może być nerwowość spowodowana dzieckiem z tego powodu, że dziecko sobie coś wymyśliło, tak? Kolejne zajęcie jakieś. I trzeba by było może na to dołożyć albo dać pieniądze, a wy sobie myślicie, no tak, pochodzi, pochodzi i przestanie. Ale nerwy tu się pokazują, moi drodzy. Co przyjdzie niespodziewanie przy piątku? Wiara. Dlaczego? Ha. Tu już jakby karty pokazują, że zrodzi się taka myśl, że kurczę. I dobre wiadomości mi tutaj pokazują się. Uwierzycie, tak jakby co przyjdzie nagle, że uwierzycie w jakąś sytuację. Najpierw karty mówią, że coś się zadzieje. To się trochę tak pokazuje, jakbyście z kimś coś pisali, wiecie? Jakbyście jakąś wiadomość dostali taką małą, drobną i potem to już ruszyło, że tak powiem. I będziecie tu karty pokazują wierzyć, że dobrze się stało, tak? Że tu jest zainicjowany jakiś kontakt, coś takiego. Nawet taka trochę ślepa wiara się pokazuje w to, że tutaj z kimś złapaliście jakby kontakt. Co przyjdzie niespodziewanie. Może być też taka sytuacja, że ktoś napisze do Was, że będę przypadkiem przejazdem, czy coś w tym stylu. Może się spotkamy. Tak karty pokazują. Jaki wynik jutrzejszego dnia? Oczekiwanie. Po jakiejś pustce, po jakiejś ciszy karty pokazują. No tutaj chyba będziecie mieli na co czekać, moim zdaniem. W ten sposób.
Coś było bardzo niejasne. Tu karty mówią, jaki wynik dnia. Czekacie. Tylko że tu karty pokazują teraz, że jest wiara w to, że coś się wydarzy, tylko trzeba poczekać, trzeba dać się temu rozwinąć. A wcześniej pokazywało się, że była po prostu pustka. Jaki rezultat dnia? No coś się zaczyna dziać. Po jakimś czasie, gdzie wydawało wam się być może, że już nic z tego nie będzie, karty mówią, jaki rezultat dnia. Że coś się zaczyna dziać. I tu karty mówią o tym, że była jakaś trudność, coś jakby ktoś przejrzał na oczy, coś było trudne. Tu karty mówią, że po tej pustce, po tej ciszy przychodzi znowu jakieś działanie, coś takiego. Zaczyna się coś znowu dziać. Jaka jutro wasza rola? No tak karty pokazują, że jakby trzeba by było z równowagi. O, jaka wasza rola? Albo karty mówią o tym, że trzeba kogoś obdarować, albo to jest wyrównanie, tak jakby pokazane. Jaka wasza rola? Jutro trzeba będzie w jakiś sposób wyrównać energię, wyrównać rachunki, dojść do porozumienia. Może z tym dzieckiem tutaj. Jaka wasza rola? Pojednanie też jest pokazane, tak? Że tu jest pojednanie, wybaczenie jakiejś sytuacji, ale jakby karty mówią, że trzeba będzie jutro złapać równowagę. Może przez wzgląd na te emocje, które tu się pokazują. Co w zdrowiu zobaczmy jutro. Na pewno sprawy sercowo-wieńcowe się pokazują. Tak mówi o tym karta tutaj. Sprawy sercowo-wieńcowe, nikt nie umrze. Natomiast nie wiem. Na pewno karty mówią o tym, że jest coś, jakiś problem tutaj, jakaś, nie wiem, choroba wieńcowa, ciśnienie. Tutaj jest układ krążenia pokazany, tak? Nikt nie umrze, nikomu się nic nie stanie. Ale może jakieś skoki ciśnienia będą, czy coś takiego. Tu karty pokazują, że zwrócić na to uwagę, że jeżeli ta głowa boli, czy nie wiem, czujecie coś tam w klatce piersiowej, to też, żeby tego nie bagatelizować, jutro nikt nie umrze z tego powodu, ale tu układ krążenia bardzo się pokazuje. Co wy macie w głowie? Zobaczmy. Chcecie świętować po okresie oczekiwania. W ogóle tak jakby też myślicie o jakimś lepszym standardzie trochę życia. Chcecie świętować, tu karty pokazują. Czekam i czekam, no mam nadzieję, że doczekam się tutaj. Generalnie tak jakbyście mieli w głowie, że dobrze by było, żeby troszeczkę polepszył się ten stan wasz tutaj majątkowy, może nie, ale no takie sprawy bytowe tutaj karty pokazują. Chcielibyście być bardziej zadowoleni z tego, co macie, zarabiać może więcej, przyoszczędzić, żeby się udało. Bo karty mówią, czekam i czekam, Na jakieś pieniądze być może, jakąś podwyżkę, na jakiś zwrot, na jakiś prezent, słuchajcie, na wygraną w totolotka i doczekać się nie mogę. Co w miłości jutro? Karty mówią o tym, że nie możecie być może przeżyć jakiejś osoby tutaj. Nie widzę tutaj, słuchajcie, te karty nie mówią mi nic za bardzo na relacje. Jeżeli w sumie, no, mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o relacje, to karty pokazują tylko taką sytuację, że jeżeli jesteście kobietą, to jesteście zdane na łaskę w tym momencie mężczyzny, ponieważ tu karty pokazują, że trzeba w coś zainwestować. I tu w ten sposób tylko dla par mi się to pokazuje. Natomiast jeżeli tu jesteście singlem, to karty mówią na pewno, jeżeli chodzi o miłość, że czas najwyższy, żeby coś się wydarzyło, coś zostało zainicjowane, ale wy dokładnie wiecie przez kogo. No, karty też pokazują, że chyba mieliście, nie wiem, dużo serca do tej osoby, która tutaj się pojawia w tych kartach. Dużo serca. Wręcz nie byliście sobą, moim zdaniem. Wręcz dawaliście sobie, nie wiem, no nie byliście sobą, dawaliście sobie robić w jakiś sposób krzywdę, przymykaliście oko, może zaciskaliście czasami zęby, bo ta osoba była dla was fajna, atrakcyjna. Karty mówią o tym, że czas już na to, żeby się coś wydarzyło. Oczekujecie w ogóle, tutaj karty pokazują. Ta osoba jest dla was dobrą w ogóle partnerką, dobrym partnerem i karty mówią, czas już najwyższy, żeby coś się wydarzyło. No ale dlaczego może tak? Zobaczę jeszcze. Dlaczego? No właśnie. Karty mówią o tym, że czas już najwyższy, żeby się coś wydarzyło. To jest powrót do znajomości. Żeby wydarzyło się nagle i tak jakbyście chcieli, żeby coś się wydarzyło. Ale nie mam jutro takiej tutaj sytuacji, że to się stanie. Tylko takie jutro będzie myślenie, że Boże, czas już najwyższy, żeby ta osoba się odezwała albo żeby coś się wydarzyło między nami. Jaka wiadomość z góry? Jeżeli będziesz walczyć o coś, karty bardzo wyraźnie to mówią. Jeżeli o coś walczycie w życiu już od jakiegoś czasu, na przykład upominacie się, tam szarpiecie trochę słownie, ale to nie są żadne poważne kłótnie. To czas zakończyć tą sytuację. Jeżeli nie zakończycie teraz tej sytuacji, karty mówią, że zostaniecie oszukani w przyszłości. I teraz różnego rodzaju sytuacje pojawiają się w tych kartach. Może walczycie, Boże, z kimś o odzyskanie czegoś. Może walczycie z drugą osobą też o, nie wiem, odzyskanie jakiegoś honoru, relacji.
Karty mówią o tym, że jeżeli w najbliższym czasie tego nie zakończycie, to to jakby źle się miało dla Was skończyć, bo tu jest pokazane, że zostaniecie oszukani. Może być taka sytuacja, że sobie tam kłócicie się od czasu do czasu, czy tam sobie zawalczycie z kimś, czy w ogóle tu jest jakaś pokazana taka sytuacja, różne płaszczyzny tu mogą być życia. To karty mówią, że czas już to zakończyć, czas już jakby wyciągnąć jakieś wnioski. Bo jeżeli nie, to karty mówią o tym, że w przyszłości zostaniecie oszukani. To naprawdę mogą być walka o jakieś majątki, walka z drugą osobą, walka z partnerką, z partnerem, o coś, co mieliśmy zrobić, o coś, co planowaliśmy, o nasze życie. Karty mówią, że jeżeli ta sytuacja nie zostanie teraz, będzie się przeciągała i przeciągała i przeciągała, to źle dla Was karty tutaj pokazują, że w przyszłości możecie poczuć się bardzo oszukani, albo wręcz ktoś zabierze Wam to, co nie jego, to, co nie jej, tak? Takie karty na 15, jutro piąteczek. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Dzisiaj piąteczek, <laughs> do usłyszenia.